Halo, halo, witajcie, cześć i czołem. Witam was w kolejnym odcinku z Drift21 i słuchajcie, chwilę przed rozpoczęciem nagrywania tego odcinka wyszedł update do gry. Według changelogu rzekomo poprawiono wydajność samej gry i co bardziej mnie interesuje, fizykę jazdy. Bo o ile z samą wydajnością nie miałem problemów, no to tą fizykę jazdy chętnie zaraz przetestuję. No i właśnie, spójrzcie na ilość gotówki. 40 286, dorobiłem się jej, robiąc na pełne złoto cały Driftland, osiągając tutaj złoto w każdej możliwej tutaj dyscyplinie przejazdu, może tak to nazwę. Jeżeli chodzi oczywiście o pojedynczy przejazd, robiłem tylko i wyłącznie tryb gry pojedynczy przejazd, nie próbę czasową i tutaj właśnie Driftland jest już pełny. Wreszcie map tutaj typu School mam zrobione połowę albo tylko pierwsze dwie. No tutaj akurat połowa, bo są cztery ogólnie, ponieważ każdy kolejny przejazd już potrzeba zmodyfikować samochód, więc każda kolejna mapa ma tylko dwa pierwsze tutaj zrobione, ukończone, ale również na złoto, co chyba nie jest wcale takim złym wynikiem, ale tutaj ważna sprawa, nie ruszałem tej ostatniej mapy, tego Touch, czy jak to się tu nazywa, o, bo tutaj to mnie nawet nie było sytuacja bez zmian, ten jeden beznadziejny zakręt, nie wchodzimy na tą mapę, to chyba jest dla profesjonalistów, może nawet podłączymy kierownicę na jakiś odcinek i spróbujemy się przejechać, ale to nie teraz. Słuchajcie, no właśnie, sprawdźmy może tą fizykę, czy oni ją zmienili, więc zanim zaczniemy kupować nowe auto, bo to jest jakby nie patrzeć główna rzecz tego odcinka, zanim kupimy Subaru i przygotujemy je pod ulepszenia, no bo przecież wszystkiego w tym odcinku nie damy rady zrobić, to przejedźmy się dwa razy Nissanem, dwa razy ostatni raz, raz na Driftlandzie i raz na School, wykonując jakąś mapę, której na pewno nie robiłem na odcinku, a myślę, że dobrą mapą będzie właśnie przejazd trzeci. Pamiętam, że zrobiłem ją in Ross, zobaczymy więc, czy teraz również uda mi się za pierwszym razem. No to ja jestem gotowy, gaz do deski, no i dwójeczka, cyk, fuch, jedziemy lekko spacja. O, ej, faktycznie jedzie się teraz trochę inaczej. No co prawda nie udało mi się zaliczyć tej strefy, ale powtórzę to jeszcze raz. Faktycznie chyba zmienili coś w fizyce jazdy samochodem i nawet teraz klawisz R nie działa w tym miejscu, gdzie jesteśmy teraz, bo wcześniej to działało. Ekran podsumowania. A jak teraz zrestartować? Left shift. Okej, left shift, proszę bardzo. Zmienili z R na left shift. Podejrzewam dlaczego, bo R jest koło W, a to się równa jakimś niepotrzebnym kliknięciem tego klawisza.
Dobra, tym razem też mi się udało. Co prawda nie za pierwszym razem, aczkolwiek widzę wyraźną różnicę w jeździe samochodem. Też udało się zrobić złoto, aczkolwiek jest trochę inaczej. Jeździ się autem zupełnie inaczej. Żeby to zweryfikować, weźmiemy teraz inną mapę z jakimś dłuższym przejazdem, czyli może być to na przykład właśnie School, coś dłuższego. Tutaj w sumie wszystko było dłuższe, pełne kółko. Zrobimy dwa podejścia. Jak się nie uda, to trudno, bo i tak mam tu złoto, ale jest inaczej. Już to czuję, że samochód wydaje się być bardziej ciężki, lepi się do drogi. Sprawdźmy jeszcze raz. Dwójeczka. Ujej, jak tam falują te słupy na górze. Tak, auto definitywnie inaczej teraz jedzie. Wow, driftuje się jeszcze wygodniej niż wcześniej. Ale żem wjechał na miejsce, gdzie mi teraz odjęło punkty. O, faktycznie. Mam wrażenie jeszcze, że grafika delikatnie się zmieniła. Jest teraz troszkę bardziej... ciemniej się zrobiło. Jakby wykorzystali to, że zmniejszyli jasność. Nie wiem po co, ale jest taki efekt bardziej realistyczny, może o to chodziło. Nie jest to co prawda złoto, 172 kredyty zarobione, no ale wiadomo, to był tylko przejazd testowy. Rzeczywiście zmieniła się fizyka jazdy. Jest różnica, więc jeżeli ktoś grał, ma tą grę, niech wejdzie zobaczyć, jest rzeczywiście inaczej. To chyba czas na to, żeby... O, zarobiliśmy jeszcze trochę kasy, to będzie nas stać może na jakieś świece dwie sztuki. <laughs> Nie wiem, jaki silnik tam włożymy. A właśnie, no właśnie. Jaki tam silnik teraz jest? Co ja to chciałem kliknąć? Kup nowy samochód. Tak, idziemy kupić nowy samochód. Dobrze klikałem. Subaru. Subaru nadchodzi. To będzie chyba ostatni projekt ogólnie. No bo tu nic więcej nie ma. Mazda już jedna jest. Po co nam więc druga? Mamy też Nissana. Nie ma też innego. A Subaru jest jedno. Warto byłoby je mieć, bo Subaru jest generalnie fajne. One z reguły mają napęd na 4 koła. Ten raczej nie będzie miał, bo to będzie auto do driftu, a drift na Formatiku powiedzmy, czy tam nie wiem jak to All Road, All Drive w innych markach, nie wiem. No to nie. Tak więc tu mamy Subaru, jest produkowane od 2012 roku. No i super fajnie, tylko jaki kolor? Do Subaru najbardziej pasuje ten kolor niebieski. Aczkolwiek do driftu nikt nie będzie się tym przejmował, więc na razie kupujemy w oryginale, tutaj proszę bardzo, niebieski taki ładny samochodzik. Czy można go tutaj jakoś ładnie obejrzeć jeszcze? Chyba nie. Ile ma koni? 200. 7000 obrotów, ma 200 koni, moment 205 N przy 6500, waga 1253 kg. <laughs> Brzmi dobrze, kupujemy. No i teraz pytanie, które ja zadałem, gdy kupowałem poprzednie auto. Czy można kliknąć nie, gdy auto tam pyta nam się, żeby go przerobić? To jest bardzo ważne, bo chciałbym się przejechać zupełnie stokowym samochodem. Zobaczcie, on jak pięknie wygląda w środku. No, o, i ten napis. Twój samochód otrzyma podstawowe modyfikacje zawieszenia oraz układu hamulcowego. No ja nie chcę. Nie! Nie!
Nie zgadzam się. Czy mogę zdecydować, żeby się... Nie da się. Pokaż brakujące części. Czyli nie można ruszać tego samochodu, a można go... Nie można nic... A można jeść. Zaraz zobaczę. Może się da. Może się da. Dajmy Driftland, jakakolwiek mapa, cokolwiek dawać. Czy można przejechać się stokowym... Można przejechać się stokowym autem, ale nie można otwierać jego drzwi ani nic. No i zobaczcie, siedzimy właśnie w Subaru, jesteśmy w środku wewnątrz samochodu i kamerą można ruszać na lewo i prawo, bo w górę i w dół nie da się ruszać. Zobaczcie, jak auto wygląda z zewnątrz. Też można trochę teraz poruszać kamerą, ale pole nie jest zbyt wysokie. Kolor ładny, auto też wygląda dość ciekawie. Zobaczmy, jak jedzie. Kręci się do 7,5 tysiąca obrotów. Czy jest w stanie driftować w miarę jak jest stokowy? No tak średnio. Bardzo się trzyma drogi, chociaż da się zgubić trakcję. Troszkę trzeba mu dodać gazu, żeby to się wydarzyło. No i zobaczcie, 100% stokowe auto. Udało się ruszyć. Niestety nie można otwierać ani drzwi, ani maski, ani nic, bo gra chce, żebyśmy wyrzucili z samochodu i fotele, i tak dalej. Auto chodzi. Można potrąbić? Nie, ale można zniknąć licznik. Zobaczcie, zniknąłem, pojawiłem, zniknąłem, pojawiłem. Jedzie. Driftuje względnie, choć nie ma tutaj jakiegoś wielkiego szaleństwa, samochód jest niedoładowany, kręci się też troszeczkę przez to wolniej. No niestety, ale trzeba go tutaj zmodyfikować. Gra każe nam to zrobić. Wielka szkoda, bo modyfikacja takiego auta, jaki jest teraz, byłaby bardzo fajna. No ale cóż, klikamy tak i samochód został ogołocony. I właśnie pomysł jest taki, żeby w następnym odcinku zrobić taki 100% modyfikację na spokojnie, zupełnie na spokojnie, zrobić to tak fajniej niż tutaj było to robione, z dbałością o szczegóły, takim realnym podejściem. Zakupiliśmy samochód i jest już przygotowany na modyfikację. Zobaczcie, jak zmieniła się konsola, no i brak silnika, prawda? To wszystko trzeba będzie zaraz uzupełnić. Fajnie, że kierownica jest po właściwej stronie, na pewno dzięki temu <laughs> będzie się jeździło znacznie lepiej. Można teraz przynajmniej, można zamykać drzwi. O, zmienili po update'cie, zobaczcie. Teraz można w trakcie zamykania jakiegoś elementu z powrotem zacząć go otwierać. Bo nie wiem, czy wiecie, a było to widać na pewno w którymś z odcinków, jak nam się coś zamykało, to trzeba było czekać, aż się zamknie do samego końca i ta końcówka była taka powolna. Jest delikatnie szybciej, ale wciąż jest powolna. <laughs> W następnym odcinku zajmiemy się modyfikacjami tego pojazdu. Oczywiście na początek moc! Moc i osiągi. Dopiero potem wygląd. W tym odcinku więc jest to już wszystko. W kolejnym prawdopodobnie wydamy 30 tysięcy. Mam nadzieję, że nie więcej, a pewno tak będzie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.